Basenik, bar, balkoniki i ten tego typu. A tuż za drzwiami pokazujemy prawdziwe życie, prawdziwy świat, czyli smród, brud i ubóstwo. Patrzcie, tam banany, satelitka i tuż za płotem hotelowym trzeba się sprężać. Normalnie ludzie gotują, żyją i egzystują w takich oto paradajsach, ucieczkach do raju i z raju i nie tylko. Pięknie, co? Żeby nie było, że tak kolorowo wszędzie. To nara, gitara.